Hej, siemanko wszystkim, z tej strony Quaczek. Witam was w kolejnym odcinku z mojego Let's Playa z gry Wiedźmin 3 Dziki Gon z dodatkiem Krew i Wino. Dzisiaj zajmiemy się poszukiwaniami rynsztunków. Zajmiemy się na początek poszukiwaniem rynsztunku Szkoły Wilka, arcymistrzowskim rynsztunku Szkoły Wilka, a dokładniej schematą na ten rynsztunek. Jeśli chodzi o mapę, znajdujemy się w tym miejscu. Wyruszyliśmy tutaj z farmy gelenserów i idziemy do miejsca, gdzie rzekomo obozowali archeolodzy. Zobaczymy, co też tam na nas czeka. No, coś tutaj już widać. Jakiś krąg czy coś takiego, no jakieś ruiny.
W tym miejscu uczeni rozbili obozowisko.
Okej.
Rozejrzę się po okolicy.
No dobra, to rozejrzyjmy się. Jakiś, nie wiem, chyba ekwipunek był tych archeologów. Mamy dziennik. Coś jest mowa o jakimś wiedźminie, o fioletowym rubinie.
Podobni uczeni powinni wiedzieć, że bariery na wejściu do podziemi nie stawia się bez powodu. Dobrze, że nie próbowali tam wchodzić bez Wiedźmina.
Dobra, mniej więcej jakiś tam zakres mamy. Musimy jakąś barierę pokonać. Zresztą słychać już ją stąd. Mamy wilki. Będą atakować nas, czy nie? Chyba nie. Dobra, poszukajmy tutaj czegoś. Mamy tu jakieś wejście znaleźć po prostu, czy coś. Tak, mamy tutaj barierę. Tutaj coś się podświetla. O, mamy rubin. Jakiś list.
Miejsce jest ogólnie przeklęte, no zobaczymy.
Magiczna bariera. Zaraza. Mam złe przeczucia.
Nie bój się, Wiedźminie, damy radę. Trzeba będzie tutaj... Wow. Coś już się dzieje. Pytanie, co to tam łazi?
Od razu lepiej.
Jakieś umarlaki czy coś? Bargesty. Dobra. Było się bez jakichś tam problemów większych.
Są i ciała. Najwyraźniej uciekali w stronę wyjścia.
No, widzimy, że to takie dosyć rozległe jakieś ruiny. Są zamknięte. Będziemy musieli poszukać jakiegoś klucza. Okej. No dobra, idziemy przed siebie. No i gdzie jest ten bargest? Dobra, kolejnego mniej. No więc szukamy dalej. Tutaj trzeba rzucić ardem już z tego co widzę. Aż nam pochodnia zgasła. Jakaś większa jaskinia.
Pokaż, co umie.
Kolapendromorfy. Mógłbyś wyjść już. No, już sporo przewyższam poziomem takie potwory, więc no jak widzicie, bez problemu tutaj się z nimi obchodzę, że tak powiem. Nie ma najmniejszych problemów w ich pokonaniu. Znowu trzeba Aardu użyć. I mamy bargesty. No i nie tylko. I piory. Jakoś poszło. Trochę mutagenów może będzie. Tak jest, zielonych. Niestety zielone, najlepiej czerwone jakby były. Może pójdziemy teraz w tę stronę.
Epitafium króla Divetafa.
Wygląda na to, że torba należała do Wiedźmina.
O, i mamy pierwsze trzy schematy. Zbroje, spodnie i legendarne buty.
Ciekawe. Aldon przybył do Toussaint na prośbę Vesemira. Szkoda, że tak to się skończyło dla tego wilka. Mało nas zostało na świecie.
Szkoda, szkoda. Mamy stary klucz. No to jest to wyjście. Musimy jeszcze znaleźć trzy schematy. Tam jest chyba z tego co widzę miejsce mocy. A nie, ono jest chyba wyżej. Dobra. Czyli będziemy musieli jakoś... Czy tu mi się coś świeciło, czy mi się tylko wydawało? No, coś jest po prostu może za ścianą. Okej. Tutaj na górze. Idziemy teraz w prawo. Szliśmy wcześniej w lewo. Wszystko zbieramy jak leci.
Wiedźmin zawalił sklepienie, żeby pogrzebać przeciwników, ale sam przy tym zginął.
No i mamy w sumie cały set już tutaj. Jeśli chodzi oczywiście o set wilka. Myślałem, że trochę dłużej z tym zejdzie. Powiem szczerze. Pójdziemy do tego miejsca mocy. Gdzieś tutaj było. Może to jest po prostu... A, jeszcze wyżej. Czyli to w tych ruinach jest gdzieś.
Magia to miejsce mocy.
Wejdziemy jakoś na okrętkę. <laughs> Jakoś się udało. Ale gdzie jest to miejsce magiczne? Teraz jest pod nami. Jeszcze jakieś skrzynki. Warto zawsze wszystko pozbierać. A nuż trafi się coś ciekawego. Pytanie, gdzie to jest? Na tym poziomie, czyli tak jakbyśmy musieli wejść w to. Jest wejście do jaskini, ale... O, tutaj chyba będzie.
Jakieś skrzynki, może coś fajnego będzie. Wszystko elementy do craftu. I mamy miejsce mocy od Quena. Przyda nam się punkcik. Żebyśmy mogli odkryć w sumie ostatnią mutację. To nam da jeszcze w sumie jedno miejsce dodatkowe. No, dobra. No dobra, miejsce zaliczone. Myślę, że teraz zajmiemy się kolejnym tutaj poszukiwaniem. Szkoła Gryfa. Szkoła Gryfa, z tym, że znajdźmy tutaj najbliższy. Aha, czyli będę musiał iść przed siebie. Będziemy musieli się przenieść jakoś do kamieniołomu. Zresztą zobaczmy może najpierw, gdzie są inne tutaj elementy. O! Pójdziemy teraz do szkoły niedźwiedzia. Jest dużo bliżej. Znaczy po set szkoły niedźwiedzia, nie do szkoły niedźwiedzia, przepraszam. Wow, jakaś dziura. No, będziemy musieli to później zbadać. Także lecimy do wioski Flowiw? Flowiw? Jakoś tak. Dobra, będziemy musieli tutaj jakiś zrujnowany budynek przeszukać. W jaki sposób miałem tam wejść? Tutaj coś jest. A, wiadomo, o co chodzi. Jak gdzieś musisz wejść, pierdyknij ardem. Kolejny dziennik, kolejne 3 schematy.
Wygląda na to, że wiedźmin nigdy nie zabił stworzenia, które tropił. Muszę mieć oczy szeroko otwarte.
Czyli ogólnie coś tu jeszcze może być, tak? Jakiś stworek. Wszystkie rzeczy będę musiał później poprzerabiać na materiały. Nic ciekawego ogólnie tutaj nie ma jak na razie. Aha, czyli po prostu są upiory.
Upiory, których po prostu no nienawidzę. Niby wiem, że tam Yrden można na nie stosować, ale no umówmy się, nie wiem, no kto korzysta z Yrden? Ja powiem szczerze, bardzo rzadko, chyba że musiałem jakieś południce zabić, czy północnice. Bo tak, no to... Dobra. Trochę się zakręciliśmy tutaj, ale daliśmy radę. Myślałem, że będzie jakiś porządny stworek tutaj czekał na nas, czy coś takiego. Mam jakiś dziennik. Dziennik zakochanego. No niestety spotkanie tutaj może i doszło do skutku, ale niezbyt szczęśliwie, jak widzimy. No i co? Tutaj jakieś wejście powinno być, czy coś takiego? Dobra, chyba że będziemy musieli stąd po prostu wyjść. I no nie wiem. Poszukać tego gdzieś indziej? Zobaczmy. Aha, czyli to jest ogólnie troszkę dalej teraz. No nic, dobra, przejdziemy tam się. No, mógłbyś już Geralt zgasić pochodnie, chyba że chcesz tutaj popodpalać troszkę. Psa w dupę nie będę całował. Dziękuję panu.
Co się dzieje?
Jakiś wąwozik fajny. To bujna roślinność, ale żadnych wilków nie ma, ani nic. Coś by się tam przydało ubić. Tu mam jakieś wejście już, widzę. Znacznik. Tutaj mamy kolejne.
Wejście do jaskini. Zobaczmy, czy Wiedźmin zostawił jakieś ślady.
O kurde. No dobra, może i zostawił jakieś ślady, ale ja tu się ładnie sturlałem na dół. No nic, idziemy. Idziemy przed siebie. Ktoś tu zostawił. Ostrzeżenie.
Zostawił znaki na ścianie. Sprytnie. Muszę je znaleźć.
Czyli dobra, teraz będziemy jednak z tym potworem walczyć. Potwór, który drąży tunele. No i co już? Pojawił się Skolopendromor. Wow! Zwykły robal po prostu, no i tyle. Chyba, że będzie to jakaś ulepszona wersja wtedy. No ten trochę był może twardy, ale no obeszło się bez jakichś problemów większych. Dobra, tutaj mamy dalej te znaki. Tutaj przyjrzyjmy.
Warto się tu rozejrzeć. Zobaczmy, dokąd prowadzą.
No gdzie prowadzą? Trochę wina, tu jakaś czaszka, tu nic ciekawego. Trochę barwników do zbroi. I pewnie gdzieś tutaj będzie ten robal. No już coś się zaczyna. Wow. Trochę tu ciasno. Dobra, gdzie wyłazisz? Kurde, jak mi przyłożył. Po prostu jakieś gniazda tych robali, no i tyle. Kurde, od frontu trzeba atakować, no. Dobra, łykniemy tutaj dekoktu, żeby nie było jaj.
Barwniki, ostełki, jakieś kamienie runiczne, ogólnie na razie nic ciekawego.
To muszą być zwłoki tego wiedźmina ze szkoły niedźwiedzia.
O! I mamy cały zestaw już.
Niepotrzebnie podjął ryzyko. Widać, bardzo zależało mu na tym pancerzu. Zrobię dobry użytek z tych schematów.
No na pewno. Na pewno się postaram tutaj wykorzystać te schematy w jak najlepszy sposób. Sporo tutaj tych rzeczy. Trochę tych rycerzy tu poginęło. O, fioletowy barwnik, no proszę. Tutaj też złoty pierścień. Jak najbardziej się przyda. Trochę takich skarbów, czasem mniejszych, czasem większe tutaj są. No całkiem przyjemnie się to ogląda. Całkiem się przyjemnie to tutaj penetruje i grabi. No tutaj chyba nic nie będzie. Dobra, postaram się tutaj całą tę jaskinię oblecieć jeszcze raz. Grubsze przynajmniej wzrokiem. No, a tam skały to. I tak mam tych elementów do craftu tak dużo, że już nie wiem, kiedy je wykorzystywać tak naprawdę. Tu mamy wyjście, może tutaj coś będzie. Może to jest po prostu te drugie wyjście. Tak, to chyba było tamte drugie. Mi się wydaje, że tamtędy będziemy musieli właśnie wyjść. To było wejście, tam jest wyjście. Bo tutaj jednak spadliśmy z tego wodospadu. Dobra. <laughs> Nie z tej strony jednak wszedłem. O, tutaj też jest. Kurde, zakręciłem się troszkę. Czy teraz trochę zerkać na minimapę. No i właśnie, idę później ślepo. I obijam. Kurczę, tutaj też nic nie ma?
No i zakręciłem się, powiem szczerze. Tutaj nie ma jak. No nic, spróbujemy tam wyjść, no. Może tylko przypadkiem mi się nie udało mi się jakoś chwycić. W sumie są stopnie, więc powinno jakoś bez problemu się dać. O. <laughs> Tylko ja jestem taki niestety zakręcony czasem i chciałbym wszystko tak na szybko. Przez to właśnie takie rzeczy mi tutaj umykają. Dobra, udało się wyjść na szczęście. Zobaczymy w sumie jeszcze, co tam było w tamtej drugiej jaskini, ale to mi się wydaje, że to właśnie jest połączone. No nawet nie w tą stronę idę. No, chyba zaznaczyłem teraz to wejście, tak, to będzie trochę dalej tam na południu. Tutaj co będzie? Jesteśmy w tej drugiej części po prostu, tak? Że tutaj tak naprawdę nic nie ma. Nic a nic. Kompletnie. Dobra, zmywamy się stąd. Dobra, czyli znaleźliśmy dwa schematy dla arcymistrzowskich zestawów. Zestaw dla wilka i zestaw dla niedźwiedzia. Także no, zobaczymy, jak to tam one się statystykami mają. Może nawet teraz pokażę jeszcze na sam koniec. Rzemiosło. Nie alkohole, nie barwniki. A, no nie byłem w rzemiośle. Broń stalowa, buty. No tak jak widzicie. Troszkę lepszy. O, tak jak set wilka w sumie ja teraz mam. Może tak będzie lepiej w porównaniu. Pancerz tutaj nam trochę wzrasta, siła ataku. Nie są to może jakieś wielkie różnice, ale zawsze coś. Zawsze to jest jednak parę pancerza więcej. Tutaj widzimy przyrost trochę punktów adrenaliny.
Trochę obrażeń, odporności na obrażenia. Tutaj moc znaków się zwiększyła. Tutaj siła i moc znaków. Całkiem fajne, fajne, naprawdę. No, a resztę rzeczy myślę znajdziecie sobie bez problemu w internecie, jeśli chodzi o statystyki tych setów. Także na tę chwilę dziękuję Wam za oglądanie. Standardowo łapka w górę, dajcie suba i do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się, cześć!